Odjedzie bezpłatny autobus sprzed Suwałki Areny. Proszę, jakie piękne podziękowania. No to podziękujmy także naszym przyjaciołom z Bełchatowa. Liczna, śliczna, głośna grupa kibiców Skry Bełchatów. Dziękujemy za wizytę, dziękujemy za wspólną zabawę. Skra, Skra, Bełchatów! Skra, Skra, Bełchatów! Wielkie dzięki! Brawa! No prawdziwi przyjaciele! Życzymy oczywiście szerokości, szczęśliwej, bezpiecznej podróży, ale wcześniej mam nadzieję jakieś miłe spotkanie między nami fanami. Będzie miło jeszcze. No to dziękujemy Państwu serdecznie. Jak mówiłem, szkoda, że tak szybko, bo mieliśmy w planach jeszcze kilka atrakcji, ale może innym razem. Ten inny raz, proszę Państwa, kolejny mecz w Suwałki Arenie 25 marca o 17:30. Wtedy biało-niebiescy podejmą Trefla Gdańsk. Serdecznie Państwa zapraszamy 25 marca o 17:30. Przypomnę, że za 15 minut odjedzie spod Suwałki Areny bezpłatny autobus. Bezpłatnie mogą Państwo dojechać tym autobusem na osiedle Północ. Po drodze oczywiście przystanki polecamy. No i na kolejny mecz będzie można też dojechać takim bezpłatnym autobusem.
Już bierzemy cię na etat trochę.
Państwu
Libero po zwycięskim meczu w Suwałkach. Kasper, specjalnie poprosiłem cię dzisiaj do mikrofonu, bo ty jesteś jednym z tych odpowiedzialnych za to, żeby w te pomarańczowe nic nie weszło. A dzisiaj nie chciało wybitnie nic wejść tym elementem, albo dzisiaj po prostu tak wyśmienicie graliście w obronie i w asekuracji.
Najważniejsze tak, cieszymy przede wszystkim się, że odnieśliśmy zwycięstwo, bo myślę, że dzisiaj w wielu elementach zagraliśmy bardzo dobrze. Rzeczywiście dzisiaj i w przyjęciu, w asekuracji, w obronie sporo piłek wykonaliśmy dobrze, co na pewno może cieszyć, bo rzeczywiście tak jest, że na treningach przykładamy do tych elementów z dużo uwagi.
Ale przydało chyba się i również doświadczenie, ponieważ pamiętam taki mecz, który tutaj żeście przyjechali w poprzednim sezonie chyba, to tak z oparzonym palcem żeście wyjechali i to doświadczenie chyba kazało dzisiaj być ostrożnym i uważnym. I stąd ta precyzja też pewnie, co?
Tak, na pewno gorący teren, fajna atmosfera w hali.
I szczególnie kiedy zespół z Suwałk wygra kilka akcji, to wszystko się jeszcze nakręca, kibice pomagają, więc cały czas byliśmy skoncentrowani i w trzech setach zamknęliśmy to spotkanie.
Kasper, ale chyba miło wam tu przyjeżdżać, bo jesteście też traktowani jako super goście i drużyna po prostu nazywana tutaj przyjaciółmi, więc to chyba też fajne uczucie.
Tak, na pewno. Z tego co widać, to o, nawet jest obrazek, kibice wspólnie teraz tam przebywają, bawią się, więc kluby są zaprzyjaźnione i zawsze jesteśmy tutaj miło witani. Tak jak powiedziałem, atmosfera jest naprawdę znakomita, więc gra się przyjemnie, szczególnie jak się wygrywa.
No to teraz jeszcze kawałek drogi przed wami. Dziękuję ci bardzo i trzymam kciuki, żeby było lepiej.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dzięki.
Zamienimy się stronami, dobra? Bo ja muszę się skadrować. Zostawię pan, bo tu wrócimy za chwilę. <laughs> Z tej strony dawaj, bo jeszcze po znajomości na koniec.
Znajomości.
Powiedz kiedy? Adrian, Skra to uznana marka na siatkarskim rynku i żeby z nią wygrać, to trzeba coś dołożyć, a Skra grająca bardzo dobrze to wymaga dołożyć do tego, co się dołożyło jeszcze trochę. Dzisiaj grali precyzyjnie, wyśmienicie w obronie, trudni do złamania, więc może wynik nie jest dobry dla twojej drużyny, natomiast chyba też się nie ma czego wstydzić.
No tak, 100% zgody z tobą. Na pewno Bełchatów dzisiaj pokazał, jak się gra konsekwentnie w siatkówkę, bo i zagrywką grali bardzo dobrze, grali też, tak jak wspomniałeś, w obronie, także dzisiaj byli trudni do złamania, choć ja oczekuję od naszego zespołu więcej i tak naprawdę ten jeden set, gdzie się zaczepiliśmy, uważam, że mogliśmy spróbować przechylić szalę na naszą korzyść.
Mówisz o drugiej partii zdecydowanie, bo tam chyba był najlepszy wasz występ, ale tak jak mówię, Skra gra trochę o trochę inne cele i z pewnością widać, że mogą grać też jeszcze lepiej. Natomiast Suwałki myślę, że dzisiaj pokazały się z niezłej strony, a za chwilę my dalej czekamy na niespodziankę, taką jak zrobił na przykład Radom Zaksie. Przed wami jeszcze dwa mecze u siebie i liczymy na punkty, że jeszcze coś chapniecie.
No my też liczymy, także nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu wrócić tutaj za jeden dzień na trening i tak naprawdę dać z siebie wszystko przez cały tydzień, próbować jeszcze właśnie jakąś niespodziankę zrobić i to postaramy się uczynić.
Adrian Buchowski, dziękuję bardzo.
Dzięki
Po znajomości.
<laughs> Musimy wiedzieć, Bełchatów zagrał bardzo dobre spotkanie, trzeba im oddać, że grali konsekwentnie na zagrywce, w obronie, także tutaj naprawdę chapeau bas. Druga sprawa jest nasza dyspozycja, gdzie tak naprawdę w jednym z setów mieliśmy tylko szansę się zaczepić. Uważam, że to za mało, że powinno to być więcej, a chociażby tego jednego seta gdzieś tam urwać, zwłaszcza tego drugiego. I zobaczymy, ile to pozwoli zdobyć punktów do końca sezonu.
Kiedy to
Mam nadzieję, że od następnego meczu. Na pewno, tak jak mówię, no, każdy musi spojrzeć sobie w lustro, powiedzieć sobie, ile daje z siebie, czy daje 110%, bo tylko tyle daje szansę na punkty w PlusLidze.
Do wygranej jak najszybciej.
Dzięki.
To, które widzieliśmy chociażby w Warszawie.
Idzie nam łamać, a...
Jak to wyglądało z twojej perspektywy dzisiaj?
No Skra na pewno kontrolowała mecz, nie? I poza, wydaje mi się, drugim setem, gdzie powalczyliśmy, tak w pierwszym i w trzecim gdzieś tam paru elementów nam zabrakło. Strzelali z zagrywki, jakiś tam problem mieliśmy w przyjęciu, my te zagrywki nie mieliśmy. Także to się przełożyło, a z takim rywalem, jakim jest Skra Bełchatów, no ciężko jest cokolwiek zrobić, jeżeli wyciągnie się do nich rękę, no to oni to raczej wykorzystają. No sami kontrolowali mecz, tak, ale z taki przeciwnik błędów nie wybacza i no i szkoda, nie? No bo zostały teraz już 3 mecze do końca, no fajnie było jakieś punkty tutaj zdobyć, no ale się nie udało. Także patrzymy w przyszłość, tak?
No właśnie, najbliższy mecz, statystyki. No ale w tym sezonie już nie raz, nie dwa wiedzieliśmy, że te statystyki kompletnie nie grają roli.
No nie grają roli. Liga się zrobiła taka, że Radom pokazał, że można też wygrać z każdym, tak? Bo Zaksa przegrała i każdy może wygrać z każdym. I my na pewno na każdy mecz jedziemy, czy tutaj jesteśmy, czy jedziemy na wyjazd skoncentrowani w 100%, tak? To nie jest też tak, że pomyśleliśmy sobie, że to jest właśnie Skra i nie damy rady, to co ugramy, to fajnie, a jak nie, to trudno, tak? Tylko każdy mecz my podchodzimy do tego, że gramy o zwycięstwo i na pewno do Rzeszowa, no tam jest też ciężki teren, tak? Bardzo dobry zespół mają, także no teraz do końca sezonu musimy walczyć o każdy punkt, walczyć o zwycięstwo i zobaczymy, co przyniesie przyszłość, nie?
Dobra, fajnie, dzięki Marko.
Dzięki.
Do zobaczenia. To by było super, jakby nie trzeba było.
Żeby dwa razy nie mówić.
Dobra, ja mam czas, nie?
Andrzej, wiesz co, żeby nie źle
Weźmy na twarz 2 godziny. O, tutaj.
A wy też trenera gracie? Przepraszam, też gracie czy nie?
Nie, nie, mają lepsze obiekty.
Nie.
O, jeszcze ten się w to
Dobra, ja jestem Andrzej.
Panie trenerze, wszyscy tu liczyli na dużo większe dzisiaj emocje, że złapiecie kontakt, że będzie walka.
Zgadza się, wszyscy tak liczyli, my też tak liczyliśmy, jednak myślę, że nie wyszliśmy na ten mecz z taką pełną wiarą, że jesteśmy w stanie coś tutaj zrobić. Jedynie punkt zaczepienia był w drugim secie, ale na taki klasowy zespół jest to za mało. Mamy ważną akcję, mamy jakiś wyblok, co możemy odjechać na 2 punkty, dotykamy w tym momencie siatki. Już to nam gdzieś podcina skrzydła, potem nieskończona jedna piłka, Skra to, jak mówię, klasowy zespół i czasami ta jedna szansa niweluje szansę na set.
Ja tak wsłuchuję się w głosy kibiców, a oni tak trochę obawiają się, panie trenerze, żeby ta drużyna ich nie spadła z ligi.
Kibice są od tego, żeby klaskać i żeby się obawiać. My będziemy robić swoje, żeby liga została w Suwałkach.
A dzisiaj odpalił pan wszystkie tak naprawdę armaty, czy czegoś się nie udało?
No dzisiaj przegraliśmy ten mecz tak na szybko, tylko z cyferek i z przebiegu, to przegraliśmy ten mecz nie przyjęciem, a atakiem i co zaznaczę, przy naszym dobrym przyjęciu, czyli jak mamy tą piłkę w 3 metrach, Josh ma swobodę rozgrywania i my tych piłek nie kończyliśmy i to był przede wszystkim główny czynnik decydujący. No, w takim meczu jednym Bartkiem Bołądziem nie wygramy.
Serdecznie dziękuję, powodzenia.
Dziękuję.